To na początek to zapraszam Cię, żebyś zrobiła kilka takich głębokich wdechów i, i wydech po prostu takie z dźwiękiem wydech. Oh, takie coś. Tak jest. Parę razy, naprawdę tak. Długi i głęboki wydech z dźwiękiem. Tak. Dokładnie. Tak. I tak, w taki, w taki sposób, taki miękki, ale przytomny sposób skieruj bardzo delikatnie uwagę do wewnątrz, do ciała. Miej zamknięte oczy, jeśli czujesz, że to jest bezpieczne, jeśli czujesz się komfortowo z zamkniętymi oczami. I, i zbierz Twoją uwagę, z-, tak jakby się zbierała po prostu z-, do wewnątrz. Bardzo delikatnie, jakby się nakierowywała z powrotem do siebie, na siebie, obejmując całą siebie tą uwagą. Jakbyś teraz całą miłość, po prostu całą miłość wszechświata kierowała do siebie, na siebie, na to ciało, umysł, do wewnątrz. I najpierw, najpierw zwróć tę uwagę, proszę, do obszaru głowy. Po prostu do obszaru głowy. Tak jakbyś, tak jakbyś wprowadzała, wpuszczała świadomość do głowy, do środka. Sprawdź, czy możesz nawet użyć do tego oddechu, czyli tak jakbyś oddychała do głowy, wpuszczając pustą jakość powietrza, pustą jakość przestrzeni do głowy. Miękko i delikatnie. Bardzo delikatnie i bardzo miękko.
Jakbyś wypełniała głową głowę powietrzem, przestrzenią, ciszą. Nie żeby uciszać cokolwiek tutaj, jeśli są jakieś myśli. W porządku, one wszystkie mogą być. Ale zwróć uwagę na tę pustą jakość, która tutaj jest. Dosłownie fizycznie wręcz. I jeśli czujesz, że uwaga na oddechu ci w tym pomaga, to jak najbardziej cały czas miej uwagę na oddechu. Zauważając, jak, jak możesz pięknie kierować tym oddechem. Wiesz, możesz dosłownie używać go właśnie w ten sposób, wpuszczając poprzez oddech uwagę do głowy. I teraz możesz bardzo delikatnie tą, tą uwagę, która jest w obszarze obrębie głowy, roz, rozproszyć ją na zewnątrz, dookoła głowy. I sprawdź, czy czujesz, czy postrzegasz tę pustą jakość przestrzeni na zewnątrz. Taka miękka, rozproszona uwaga na zewnątrz głowy. I sprawdź, czy ona się kończy gdzieś, ta przestrzeń. We wszystkich kierunkach, we wszystkie strony. Czy ona gdzieś się kończy.
Jak będziesz gotowa, to zbierz z powrotem uwagę do wewnątrz, do obszaru głowy cały czas i sprawdź, czy czujesz różnicę w tej pustej przestrzeni na zewnątrz twojej głowy i wewnątrz. I bardzo delikatnie, bardzo miękko pozwól teraz w swojej uwadze opaść, opaść głębiej poprzez gardło, poprzez gardło do klatki piersiowej. Bardzo delikatnie. Możesz wspomóc sobie oddechem, dokładnie tak. Mhm. Tak jakbyś z każdym wdechem rozszerzała delikatnie, ale troszeczkę bardziej całą klatkę piersiową we wszystkie kierunki, we wszystkie strony.
Z każdym wdechem wypełniając przestrzeń klatki piersiowej świadomością, obecnością, uwagą. Bardzo delikatnie i miękko. Jeśli pojawiają się jakieś emocje, energie, po prostu niech, niech płyną tak, jak potrzebują. Sprawdź, czy możesz oddychać teraz w taki sposób, aby bardzo delikatnie rozszerzać klatkę piersiową na boki. To może się wydawać trochę dziwne, ale spróbuj, sprawdź. Czy czujesz tak, jakbyś rozszerzała na boki? Jeśli czujesz jakieś napięcia, po prostu zauważ je, zauważ, że są. Daj im trochę uwagi, po prostu zostań uwagą z nimi i, i oddychaj do nich, do tych napięć, jeśli je czujesz tutaj w tym obrębie klatki piersiowej. Pozwalając im tu być. Tak jakbyś obdarzała je kochającą uwagą. Tylko tyle. Nic więcej z nimi nie rób.
I opadnij teraz uwagą, proszę, jeszcze troszeczkę niżej, troszeczkę głębiej do splotu słonecznego. Sprawdź, jak się czuje teraz ta przestrzeń. Oddychając do niej, wpuszczając przestrzeń, wpuszczając więcej świadomości do tego obszaru splotu słonecznego. Bardzo delikatnie, bardzo miękko. I jak poczujesz się gotowa, to bardzo delikatnie opadnij jeszcze trochę głębiej. Uwagą i oddechem do górnej części brzucha. Oddychając teraz brzuchem. Tak jakbyś, żebyś czuła, że bardzo delikatnie, ale unosi się, unosi się teraz brzuch i opada. Jeśli masz ochotę, to możesz położyć dłoń na brzuchu. Jak nie, to nie.
I opadnij proszę jeszcze głębiej, jeszcze troszeczkę niżej, do dolnej części brzucha. Mm. Za każdym razem, jak czujesz, że twoje ciało potrzebuje wziąć głębszy wdech, to jak najbardziej daj sobie ten wdech. I pozostawaj, pozostań uwagą teraz, na ile to możliwe, w dolnej, dolnej części brzucha, puszczając świadomość tutaj, poprzez oddech, rozszerzając, rozszerzając uwagą, uwagę na podbrzusze i biodra i całą podstawę twojego ciała, tam gdzie siedzisz, pośladki, uda. Sprawdź, czy możesz oddychać nawet do tych części ciała. Tak głęboko. Hmm.
I rozszerzając tę uwagę na tylną część, na obszar tam, gdzie jest kość ogonowa. Dosłownie oddychaj, oddychaj do tych miejsc, oddychaj do tych, tych części twojego ciała. I na ostatnich parę chwil, na ostatnich parę minut zwróć proszę uwagę na to, że zwróć uwagę na wszystkie te trzy obszary, główne obszary ciebie, czyli jednocześnie, sprawdź, czy możesz jednocześnie obdarzać uwagą głowę, klatkę piersiową, serce i brzuch, podstawę twojego ciała. Miękko.
I jak będziesz gotowa, ale bardzo delikatnie, w swoim tempie, możesz po prostu bardzo delikatnie, ale pozostając uwagą tak wewnątrz, tak jak jesteś, bardzo delikatnie, jak będziesz gotowa, otwórz oczy, pozostając jednocześnie uwagą wewnątrz. Sprawdź, czy to jest możliwe. Czyli tak jakbyś dołączała do tego doświadczenia, które teraz masz wewnątrz, pozostając wewnątrz, dołączasz również to doznanie, jak, jak otworzysz oczy, jak zobaczysz to, co zobaczysz. Sprawdź, czy to może być razem. Bardzo delikatnie. No jak będziesz gotowa.